Pośrodku morza była wyspa, na której dzieci bawiły się, tańczyły i śpiewały. Wokół wyspy wznosiły się od wieków potężne mury. Pewnego dnia przypłynęli łódkami obcy i zapytali: kto to zbudował? Mury odbierają wam wolność. Zbóżcie je! A dzieci usłuchały. Teraz, kiedy ktoś przypływa na wyspę, widzi jej małych mieszkańców, przycupniętych trwożnie na samym środku. Boją się bawić, boją się śpiewać i tańczyć. Boją się, że wpadną do morza. Arcybiskup Fulton Sheen.
W ręku różaniec, Pismo Święte też. Dobra szukamy, złu mówimy nie. To my dwa to tatulki, tulimy się do matulki. Z Maryją świat ratujemy. To my dwa to tatulki, tulimy się do matulki. Z Maryją świat ratujemy.
Drogie dzieci, posłuchajmy kolejnej historii z księgi proroka Ezechiela. Następnie zaprowadził mnie anioł z powrotem przed wejście do świątyni, a oto wypływała woda spod progu świątyni w kierunku wschodnim, ponieważ przednia strona świątyni była zwrócona ku wschodowi, a woda wypłynęła spod prawej strony świątyni na południe od ołtarza. I wyprowadził mnie przez bramę północną i poza murami powiódł mnie do bramy zewnętrznej zwróconej ku wschodowi. A oto woda wypływała spod prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Potem poprowadził mnie ów anioł w kierunku wschodnim. Miał on w ręku pręt mierniczy. Odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę. Woda sięgała aż do kostek. Następnie znów odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę. Sięgała aż do kolan. I znów odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść. Sięgała aż do bioder. I znów odmierzył jeszcze tysiąc łokci I tam już był potok, którego nie mogłem przejść, gdyż woda była za głęboka. Była to woda do pływania, rzeka, której nie można było przejść. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. Jaki piękny ten opis, woda i dopływania. Teraz mam same marzenia.
O tak, ja uwielbiam tak leżeć, albo w wodzie, albo w ogóle leżeć i wyobrażać sobie, jakby to mogło być wspaniale.
To znaczy jak?
Hmm. No, wstaję rano, kiedy chcę, czyli długo śpię, długo leżę.
A ja, jak już wstanę, to nie czekają na mnie żadne obowiązki, zadania, tylko przyjemności.
Mhm. Och.
Przyjemności, czyli co konkretnie?
No, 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 piękne sukienki, najdroższe zabawki, na które mnie nie stać i czasem tak tylko przyklejam się do wystawy w sklepie i patrzę.
Mm. Mm. I, I tylko ulubione rzeczy do jedzenia. Dużo tych najlepszych, które przecież też rzadko możemy jeść.
Mm.
A nie wydaje się wam, że gdybyście to wszystko mieli, tak przez cały czas, to to nie sprawiałoby wam tyle radości?
Co też ksiądz mówi? Ta piękna pogoda, woda, wszystko takie idealne jak latem, ale nie za gorąco, tak żeby można było bez końca siedzieć na plaży, bawić się w piasku.
Mhm. Mm. I takie baseny ze zjeżdżalniami, takimi najdłuższymi. I, i wesołe miasteczko z tysiącem atrakcji. I wszystko ile tylko chcemy, ile dusza zapragnie.
Och, jak pięknie jest marzyć!
Mm.
Ale to się nigdy tak nie udaje.
Mm, zawsze, gdy zaczyna się najlepsze, to już trzeba wracać.
Mm.
Mm.
No właśnie. I wtedy często mówicie, a szkoda, że to, szkoda, że jeszcze nie tamto, nie?
No, no, no tak, no, bo za mało, za krótko.
Mm. Mhm. No i jak będę miał już swoje pieniądze, to będę spełniał swoje marzenia tak, jak tylko chcę.
No tak, i kupię sobie całą szafę sukienek i butów na każdą pogodę i na wodę i do każdego stroju.
Mm. A ja wykupię sobie taki karnet, że będę mógł całe dnie spędzać na najlepszej sali zabaw.
Właśnie, właśnie, bo trzeba się zatroszczyć samemu o to, żeby marzenia się spełniały, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie.
O. Ho, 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 ho. Mhm. Mm. Mhm.
A ksiądz ma jakieś marzenia?
Tak, też mam marzenia.
No ale ksiądz ma pieniądze i może je spełniać właśnie tak, jak chce, prawda?
Niektóre tak, ale wiele oddaję Bogu i to On spełnia moje marzenia.
Hmm?
Bóg spełnia twoje marzenia?
Hmm? Mhm.
Bo tak dobrze się modlisz, tak?
<laughs>
Na przykład masz na coś ochotę, prosisz Boga, idziesz spać rano i jak się budzisz, to już to na ciebie czeka.
No nie zupełnie, trochę tak, ale nie do końca. To znaczy wstaję rano i widzę piękny świat, kolejny dzień życia, który Pan Bóg mi dał.
Mhm.
Odprawiam mszę świętą, Pan Jezus przychodzi do mnie każdego dnia i wcale nie muszę się napracować, żeby to wszystko się stało. Dostajemy tyle dobra każdego dnia, za które możemy dziękować Panu Bogu, bo Bóg nas kocha, a ja chcę Mu dziękować moim życiem za to, co dla mnie robi.
No cudownie!
Cudownie.
My też tak chcemy żyć.
Tak, tak, będziemy.
Bez narzekania!
I bez marudzenia.
Tak!
O.
Drogie dzieci, w tym tygodniu zapraszamy Was do zabawy klockami. My mamy takie klocki drewniane, z racji tego, że już niedługo będzie uroczystość świętego Józefa, a wiadomo, on operował na drewnie. I zobaczcie, te wszystkie klocki są równe, prawda? O, są wszystkie równe.
O, takie fajne są.
I dlaczego to jest takie ważne? Bo będziemy je układać w taką wieżę. Mogę to, tatulko?
Proszę, proszę, proszę.
O, dziękuję.
Ach, drzazga mi nie weszła, na szczęście nie.
O, mogę to,
Proszę,
Nie mam żadnej
tatulko? O, dziękuję.
jasne.
drzazgi.
I możemy z nich układać taką wieżę.
Mhm.
Zobaczcie, one wszystkie są równe, tak jak równe były te miary proroka Ezechiela.
Mmm.
On mierzył, pamiętacie, jaką miarą on mierzył?
W stopach, w stopach mierzył.
Nie, w łokciach.
No nie, nie, w łokciach.
W łokciach?
No, a wiecie, co to jest za miara? To jest tak jak tutaj, o, od łokcia tutaj, tak, o.
O jacie, ale się
A.
No.
natrudził.
Ale to ciekawe, to czyj łokieć jest miarą łokcia?
A właśnie.
Mój czy, czy twój, księże?
A właśnie. I oto jest pytanie, pewnie mój, co? Bo... A ty w ogóle masz łokieć?
No taki nie za duży.
<laughs> Taki, taki, taki malutki łokieć. To tak jak mój kciuk jest twój łokieć, zobacz, widzisz? To ty jesteś takim malutkim, to tatulkiem to masz takie małe łokietki, nie?
A. Aha.
I zobaczcie, i teraz jak mamy ustawioną tą, tą wieżę, to teraz spróbujemy wyciągnąć z niej jednego jakiegoś klocka, żeby pozostałe się nie ruszyły.
O, chyba to trzeba przytrzymać od góry.
Ojej, trzeba będzie przytrzymać. Nie chcielibyśmy przytrzymywać, ale może się uda bez przytrzymywania. No nie, tutaj trzeba będzie przytrzymać. Ojej!
Padło!
Spadło mi, no to jeszcze raz muszę tutaj.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo musi być idealnie, musi być tak
A.
O, to jest, to jest, no bo to jest ta, takie trudne, to nie jest takie łatwe, wiecie?
pięknie.
Teraz tutaj wyciągnąć, ojej, to
Mhm. Widzę.
Ale...
może, to może, to może to wsuniemy. O, a może tutaj z boku spróbujemy, żeby nie, nie, nie wyleciało.
O!
O!
Może, może
Jest! O jak!
Ale się spociłem!
świętego Józefa trzeba poprosić o pomoc chyba.
No właśnie.
To się módlmy i dużo i się bawmy.
Święty Józef nawet w takich rzeczach może nam pomóc właśnie.
I bez gwoździ.
A jak, a jakbyśmy nie mieli takich ładnych klocków, to mogą być też patyki, nie?
Mhm. Mogą być patyki, tak.
Chyba się gorzej wyciągnie tylko, ale można coś
Tak.
Ale można zbudować i chodzi o to budowanie, bo bur, mury i bramy ciągle będziemy budować.
zbudować. O.
Tak. Na...
Cały Wielki Post.
Najważniejsze, żeby one były wszystkie równe. Zobaczcie, drugiego już mi się udało.
O, pięknie, pięknie.
O! Więc drogie dzieci, życzymy wam dobrej zabawy. Pa, pa.
Pa!
Jak sobie radzić z lękiem, niepokojem, kiedy jesteśmy jak te dzieci na wyspie, wystraszeni i niepewni? Dziś naszą podpowiedzią będzie wtulić się w płaszcz świętego Józefa. Kim był święty Józef? Oczywiście, oblubieńcem Bogarodzicy Maryi, ziemskim ojcem Jezusa, ale także, a może nawet przede wszystkim, opiekunem świętej rodziny. Kto ma świętego Józefa za swojego patrona? Ojcowie, mężowie, ale jest także patronem rodzin i małżonków, a także ludzi pracy i również jest patronem dobrej śmierci. Ważne, żeby też o tym pamiętać, szczególnie kiedy towarzyszymy umieraniu kogoś bliskiego. Jakie są najpopularniejsze modlitwy do świętego Józefa? Na pewno moglibyśmy wskazać litanię do świętego Józefa, ale także litanię do przeczystego serca świętego Józefa. Wiele osób, wiele kobiet modli się do świętego Józefa o dobrego męża, wielu ludzi o znalezienie dobrej pracy, ale do świętego Józefa zanosi, zanosimy także modlitwy za Kościół i właśnie modlitwę o dobrą śmierć. Wśród nabożeństw ku czci świętego Józefa na pewno warto zwrócić uwagę na nowennę przed świętem świętego Józefa. Świętem, które obchodzimy dziewiętnastego marca.
Ale mamy także nabożeństwo septenny ku czci siedmiu radości i siedmiu boleści świętego Józefa, trzydziestotrzydniową konsekrację świętemu Józefowi, czy trzydziestodniowe nabożeństwo według Bartolo Longo. Pamiętajmy także, że w szczególności pierwsze środy miesiąca, ale także wszystkie środy są poświęcone świętemu Józefowi. Płaszczem świętego Józefa nazywamy także trzydziestodniowe nabożeństwo okrycia płaszczem opieki świętego Józefa w trudnych sytuacjach. Oprócz naszej intencji prosimy także o ratunek dla dusz czyśćcowych. Płaszcz Jego pomocy rozciągnie się miłosiernie nad nami i będzie silną obroną przed wszelkimi niebezpieczeństwami, abyśmy wszyscy z łaską Pana mogli dotrzeć do portu wiecznego zbawienia. Gdybyście chcieli kiedyś zobaczyć relikwie płaszcza świętego Józefa, to właśnie fragment tej szaty znajdziecie w Rzymie, gdzie jest przechowywany w Bazylice świętej Anastazji. W czwartym wieku przyniósł, przywiózł go do Rzymu święty Hieronim.
Co dziś w księdze Ezechiela Pan Bóg czyni? Odbudowa świątyni. Ale co to dla nas znaczy? No dalej, dzieci, myślimy. A czy nie jest czasem tak, że coś zawalimy? Coś budujemy, robimy, fajnie się zaczyna, a potem bach! I jest ruina. Można by się załamać, smutek, łzy i trwoga, można by. Ale nie trzeba, bo mamy Pana Boga. Pan Bóg nas zawsze będzie kochać i miłować, a to, co zawalimy, pragnie i może odbudować.
Kochani, kolejny, kolejny czas naszych postanowień, naszego wysiłku w dążeniu do świętości. Na dzisiaj mamy dla Was następne propozycje na następny tydzień, ale towarzyszy nam bardzo ważny bohater tego czasu, czyli towarzyszy, towarzyszy nam święty Józef, którego święto w tym tygodniu obchodzimy. No i myślę, że wszyscy znamy litanię do świętego Józefa, ale my chcemy Was zaprosić do trochę innej litanii.
Do innej litanii, do litanii, którą odmawia się najczęściej zawsze w pierwsze środy miesiąca. Jest to litania do Przeczystego Serca Świętego Józefa. Także poszukajcie, poproście rodziców albo starsze rodzeństwo i myślę, że taką piękną litanię przynajmniej dzień przed świętem albo w święto warto odmówić.
Mhm. I tutaj macie zapisane w intencji waszych rodzin, żebyśmy pamiętali o, o naszych rodzinach, o, o tym opiekunie, który też opiekuje się naszymi rodzinami. I skoro przy tej okazji jesteśmy przy tym wielkim święcie świętego Józefa, to może warto w ogóle dziękować naszym najbliższym, naszym tatusiom, naszym mamusiom, siostrom, braciom, dziękować tym członkom naszych rodzin za to, za to, kim dla nas są, za to, jak nas ubogacają na co dzień i, i, i jak wiele im zawdzięczamy.
I niech to będzie nasza jałmużna na ten tydzień. Jak najwięcej tej jałmużny. Do zobaczenia za tydzień.
Z Panem Bogiem.
A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Matka Boża okryje was płaszczem swojej opieki, abyście każdego dnia żyli pod jej opieką i pod jej płaszczem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zostańcie z Bogiem.